A teraz firma H K Engineering. Niemiecka firma zajmująca się restauracją aut, głównie trzysta S L, ale również innych sportowych samochodów, ale trzysetki to ich, to ich specjalność. Jak to wygląda? No spójrzmy do środka, zajrzyjmy do takiego, do takiej trzysetki na chwilkę. Auto niezwykle ciasne. Ta kierownica, która tutaj widzimy, musiała być łamana, czyli taka lekko składana, żeby kierowca mógł, y, usiąść w fotelu. Bardzo szerokie, y, ścianki tego auta, no i drzwi podnoszone do góry. Auto sportowe, przepiękna linia. No i teraz właśnie do tej linii nawiązuje najnowszy S L S. To jest auto odrestaurowane w tej firmie, jedno z wielu. Tu z kolei a, coupé już bez tych drzwi podnoszonych. A, one były dość niewygodne, więc kierowcy bardzo narzekali. Zrobiono normalne drzwi. Środek jest podobny. Tych gullwingów, czyli samochodów ze skrzydłami mewy podnoszonymi do góry, zrobiono ty-, tylko tysiąc czterysta sztuk. Coupé, takich jak ten niebieski czy turkusowy za mną, również koło tysiąca czterystu sztuk. A teraz to są rarytasy, rarytasy, które po odbudowaniu kosztują nie mniej niż pół miliona euro. Niektóre egzemplarze kosztują sześćset tysięcy euro i są niezwykle poszukiwane. Spojrzymy na silnik tego auta. Tutaj jest podniesiona, podniesiona klapa. Silnik sześciocylindrowy, trzylitrowy, który dzięki mechanicznemu wtryskowi, a, osiągał nawet ponad trzysta koni. Takie auta z łatwością uzyskiwały dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i to w połowie lat pięćdziesiątych, kiedy nie było żadnych systemów typu A B S, E S P i tym podobne. W związku z czym one właściwie tylko nadawały się do szybkiej jazdy do przodu, miały dość słabe hamulce, no i jak mawiali złośliwi, tylko dzięki temu na przykład kierowca Mercedesa Stirling Moss mógł pobić rekord. Rekord w wyścigu Mille Miglia w pięćdziesiątym piątym roku, kiedy tysiąc mil, czyli tysiąc sześćset kilometrów, przejechał w nieco ponad dziesięć godzin.
To niesamowite, ale do dziś ten rekord jest niepobity. Przepiękne auta, klasyczna linia. No i designerzy, jak widać po S L S-ie, bardzo się tym inspirują, bo te podnoszone, podnoszone do góry drzwi zostały zastosowane w modelu S L S.
Auto kaufen wollte, sowas überhaupt war.
A tutaj inny model odrestaurowany, model trzysta S Cabrio. Widać, że auto ma zrobioną nową skórę, nowe chromy, nowe drewno, nowe to znaczy odrestaurowane. Bardzo, bardzo ładna linia, taka stateczna limuzyna, stateczne cabrio. Była również limuzyna z zakrytym dachem. Miała przydomek Adenauer, dlatego że kanclerz Niemiec Adenauer takim autem najchętniej podróżował. Zajrzyjmy jeszcze do, jeszcze do jednego wnętrza. To auto widać ma y, taką klatkę, ramę, y, zapinki na masce. No to nam podpowiada, że było to auto używane w rajdach. Y, pasy z tyłu, y, wnętrze ogołocone z wszelkich dodatków, kubełkowe fotele. No i właściwie to auto miało służyć tylko do szybkiej jazdy albo, albo po torze, albo w rajdach. Na pewno pod maską jest ponad trzysta koni. A tak wygląda coupé, odkryte coupé. Oczywiście tutaj był też twardy dach, który można było nałożyć zimą, no ale w takiej postaci, w takiej, z takim odkrytym dachem to auto prezentuje się najładniej.